Witam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie i w tym filmiku chciałabym też między innymi pokazać trik, jaki podpatrzyłam u Andziaks. Jaki to jest trik? Ten trik makijażowy to jest nakładanie pudru. Nakładanie pudru, kiedy już mamy zrobiony makijaż, mamy nałożony podkład, róż, tam jeszcze jakieś rozświetlacze i wtedy chcemy ten makijaż utrwalić. Bierzemy blender, czyli gąbeczkę, taki blender. Nie używamy wtedy puszek, puszku do pudru. Nie używamy puszku, tylko używamy taki zmoczony blender i nakładamy jak gdyby ten puder na twarz. I wtedy ten makijaż jak gdyby jest utrwalony, czyli na naszej twarzy trzyma się dłużej. I tak jak powiedziała pieczonka, która malowała Andziaks, że jest to utrwalenie, utrwalenie tego makijażu, jeżeli na przykład y, wybieramy się na jakieś przyjęcie, na jakieś urodziny lub jest gorąco, a chcemy mieć makijaż, to po prostu bierzemy puder i mokry blender, mokrą gąbeczkę. Oczywiście zapytałam się też kosmetyczki, czyli doradczyni kosmetycznej w Douglasie, co ona sądzi o tym triku. Powiedziała mi, że tak, że jest to dobry trik, ale przede wszystkim jeżeli chcemy, żeby ten makijaż utrzymał się dłużej, na jakimś przyjęciu czy gdzieś, na co dzień nie, na co dzień, żeby nie zapychać naszej cery, porów, żeby na co dzień jednak używać tylko troszeczkę, posługiwać się puszkiem, czyli leciutko sobie tam po prostu rozprowadzić ten puder, żeby za bardzo się nie świecić, chociaż ja często się świecę, makijaż wykonuję szybciutko, dla, po prostu bo tak lubię, a teraz już wiem, jeżeli będę gdzieś, się gdzieś wybierała na jakieś przyjęcie, czy, czy będzie mi zależało na takim pięknym makijażu, to oczywiście gąbeczka zmoczona i puder. I tyle. W Warszawie zrobiło się bardzo ciepło, dzisiaj jest piękna pogoda, ale pokażę Wam trochę tak, jak tu spędzam czas, takie ostatnie, jak tutaj spędzam czas. Jak wiadomo, jestem tutaj z, z wnuczką i z wnukiem, opiekuję się nimi, pomagam, bo rodzice ich cały czas pracują, są w pracy. Woda z cytryną. Ja mam gazowaną wodę, bo taką lubię, jak jest tak ciepło, to po prostu uwielbiam gazowaną wodę z cytryną.
Wtedy wypijam po prostu trochę więcej. Wybrałam się też z córką na film o Robercie Oppenheimerze. Jest to twórca bomby atomowej. Film bardzo trudny, film dający dużo do myślenia, w jaki sposób powstawała ta bomba, w jaki sposób werbowano najlepszych naukowców, gdzie budowano tą bombę i oczywiście naukowiec, jeden z najlepszych naukowców, który prowadził, nadzorował budowę bomby atomowej, został później oskarżony o to, że szpiegiem dla komunistów i, i tak i jeszcze, jeszcze dalej. Po prostu jak łatwo jest zniszczyć tak świetnego naukowca, który kochał swój kraj, ale komuś tam się coś nie spodobało, kto miał władzę i po prostu można jakimiś oskarżenia, oskarżeniami zniszczyć, spowodować tragedię człowieka. Jest to triumf, tragedia, ale na szczęście kończy się triumfem ten film o tak słynnym naukowcu, jak właśnie Robert Oper, Oppenheimer. Film bardzo ciekawy dla mnie. Pytała mi się córka, czy, czy nie był dla mnie zbyt nudny, ale jednak nie. Ja lubię takie filmy. Ostatnio dużo też czytałam na temat Tesli. A w kinie popcorn musi być. I wieczorny powrót z kina do domu. Film po prostu był świetny. Bardzo mi się podobał i cieszę się, że zostałam, dostałam takie zaproszenie. Pozdrawiam. W czasie deszczu dzieci się nudzą, wakacje czasami też się nudzą. Dlatego wybrałam się z moją wnuczką dzisiaj na plac zabaw. W Kampinoskim Parku Narodowym świeże, cudowne powietrze i piękny, duży plac zabaw dla dzieciaków. Też miejsce oczywiście dla rodziców, mogą tutaj przyjechać, zrobić sobie piknik, a dzieciaki bawią się na placu zabaw. Bardzo fajnie jest to zorganizowane. Bardzo, bardzo fajnie.
Dużo było też e, zapytań o to, co kupiłam sobie Intimissimi w sklepie z bielizną. Kupiłam sobie dwa staniczki. Tak, pokażę szybciutko. Taki, coś takiego i takie, takie kolorowe staniczki. Zachęciła mnie do tego cena. Takie są. Zachęciła mnie do tego cena, ponieważ kupując trzy staniczki, chciałam kupić tylko jeden. Ale już ta pani mówi, wie pani, jak pani weźmie sobie trzy, jeden kosztuje prawie sto złotych, a jak pani weźmie trzy, to jeden będzie kosztował sześćdziesiąt złotych. I tak wzięłam trzy staniczki, już trzeciego oczywiście nie mierzyłam. I w domu dopiero przymierzyłam, okazało się, że jest za mały. Pojechałam do galerii i zwróciłam, chciałam oddać wszystkie trzy, ponieważ tam jakieś były takie różne perypetie w tym Intimissimi. I pani mi powiedziała, wie pani co, może pani oddać tylko ten staniczek, a te dwa też pozostaną w tej cenie około sześćdziesiąt złotych jeden.
Stanik.
Nie sto złotych, tylko sześćdziesiąt złotych jeden, a za ten trzeci zostanie pani zwrócone, czyli można kupić trzy staniki i skorzystać z promocji, potem oddać jeden i ma się dwa w fajnej cenie. Dobry pomysł. Udało mi się wybrać z moją wnuczką na sushi, ale nie tak, że zamawiałyśmy sushi, tylko byłyśmy w galerii Blue City w Warszawie. Tak to wyglądało. Idziemy na sushi.
Mówię, albo to jest
Idziemy na sushi.
Wszystko na mnie, ja już jestem.
Tutaj sushi jeździ i wybrane ulubione sushi. I moje sushi. I rozpoczynamy ucztę sushi. I z sosem teriyaki smakuje bardziej, tak? Z sosem teriyaki? Tak? To cieszę się. To cieszę się. Oczywiście deszcz, a ja bez parasola. Dobrze, że moja wnuczka ma kapturek, ale dobiegłyśmy tutaj właśnie na parking.
Z galerii <laughs> idziemy. Zmokłaś?
No trochę.
Okej, trochę.
No bluzkę, którą mam.
Dobrze. Szukamy samochodu. I pogoda w Warszawie taka. Deszczyk, deszcz, chłodno. I korki. Z daleka widać Pałac Kultury w mgle deszczowej. Taki ruch. Tu oczywiście to można skręcić. Okej. Puścimy na ostrożnie. I tutaj gotowanie dla rodziny. Tutaj dla dzieci racusz, racuchy z jabłkami i pankejki. Prawdopodobnie będą z nutellą albo kremem orzechowym. Myślę, że będą im smakowały. Dzisiaj przygotowuję papryczki padron, hiszpańskie papryczki, kurczak, oczywiście z wolnego wybiegu i warzywa. Takie jedzenie i frytki. Frytki są dla dzieci. Pyszny rosół z kurkami. A dzisiejsze zakupy to przede wszystkim owoce. Pyszne czereśnie. Są bardzo słodkie. Polska borówka. Zobaczcie, jaka duża. Kilogram chyba dwadzieścia pięć albo dwadzieścia osiem złotych. Pomidory. To są prawdziwe polskie pomidory. Takich w Niemczech nie ma. I oczywiście jakieś tam słodkości do kawy, czyli taka resztka jagodzianki. <laughs> Reszta została zjedzona i troszkę już się zgniotła. Croissant był jeszcze ciepły, jeszcze jest troszeczkę ciepły, ale też się zgniótł. Nie szkodzi. I kupiłam jeszcze sok marchwiowy, świeży sok marchwiowy tej firmy. Jest też smaczny. Oczywiście samemu się powinno taki sok robić, ale ja kupiłam. Nie będę dzisiaj robiła. Coś tam zawsze trzeba było wymyśleć dobrego, to co oczywiście lubią dzieci najbardziej.
Najważniejsze, żeby im smakowało, ponieważ są troszeczkę e, takimi niejadkami.
W sklepie Reserved kupiłam sobie nową sukienkę. Tak wygląda, jest dłuższa, jest wykonana z dobrego materiału lnu. Tylko coś tu się dzieje z tym dekoltem. Ten dekolt coś nie leży tak, jak powinien. Kosztowała dwieście dziewiętnaście złotych.
Fryzjerka zafarbowała mi włosy. Na troszeczkę chciałam ciemniejszy kolor, więc wyszedł tak, jak wyszedł. Pokażę Wam, jaki kolor. W tej chwili mam takie. Mam już po umyciu, po pierwszym umyciu, ale dalej te włosy tutaj są w słońcu, więc jest inny kolor. Ale pokażę Wam, jak wyglądają w cieniu. Po prostu nie są już złote, a chciałam złote i chciałam, żeby no po prostu taki, taki wyszedł kolor. Podobno po kilku myciach będzie już inny.
Tak wyglądały moje włosy zaraz po farbowaniu. Nie podobały mi się. Tutaj już po wysuszeniu i dalej mi się nie podobają.
Na tym żegnam się już z Wami. Tak to wygląda tutaj ten mój pobyt w Warszawie. Zajmuję się wnuczką, ponieważ jak już wspominałam, jej mama i tata pracują. Wnuk ma troszeczkę takie inne zainteresowania, jest trochę starszy, spotyka się z kolegami, chodzą na treningi piłki nożnej, więc już tak bardzo mnie nie potrzebuje. Taki normalny dzień. Dni jak dni mijają, które spędzam z rodziną. Bardzo mile, ale oczywiście dla niektórych może to być taki troszkę zwyczajny dzień. Nie chcę teraz mówić o mojej pracy, chcę po prostu oderwać się od tego i też żyć normalnym życiem jak każdy. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i do następnego filmiku. Pa!